Jak zaktualizować nasze oprogramowanie w magazynie z BMS-em JK? Potrzebujemy do tego program JK BMS Monitor. W opisie filmu dodam link do tego programu. Potrzebujemy jeszcze przewód komunikacyjny RJ45 i USB. Mam takich przewodów bardzo dużo, jak ktoś potrzebuje, to mogę wysłać. Włączamy nasz magazyn. Ustawiamy protokół RS485 na pozycję 001. Dip switche ustawiamy pierwszy dip switch na on. Przewód komunikacyjny podpinamy do wejścia RS4851. No i USB oczywiście do laptopa. Łączymy się z naszym magazynem. Jesteśmy połączeni. Sprawdźmy sobie wersję oprogramowania. Wersja oprogramowania 19.02, czyli jest to pierwsza wersja V19, która niestety posiada wiele dziur i warto ją zaktualizować. Wchodzimy sobie w te trzy kropki, Upload firmware, wybieramy nasz plik i Start Updating. Wgrywa się nowe oprogramowanie. Wersja najnowsza, czyli V19.10. Jest to wersja już, która chodzi prawidłowo. Ok, zaktualizowało się. Sprawdźmy sobie. Mamy 19.10 i gotowe.